Te zrębarki. Jak tam? Nieźle.
Ale nie mogę tego wyciągnąć.
Popnij to. Nie bój się. Nawet to idzie. Nawet spoko. Dobra, słuchaj, ja idę tą budę rozwalać. Tą budę dla psa.
Co?
Idę tą budę dla psa rozwalać.
Dobrze, a ja to będę szatkować. Przynieś mi jeszcze ten sekator, bo niektóre...
Ten duży?
Ten duży, bo niektóre muszę odrąbać, no.
Dobra, okej, nara. O. Dobra, niech sobie tam dziobie troty. A ja będę rozwalę budę dla psa. Co ona tu chciała? Sekator. Gdzie to będzie? Będzie w szopie chyba. W szopie sekator. Ja pierdzielę, tutaj to jest. O, kurwa. Dobra. Gdzie to jest ten? Jest, jest, jest. Mamy to. Mamy to. O. Dobra. Jeszcze będzie porządek w tej szopie. No, pogodę robi elegancką. Ja zawsze mam tu pogodę, jak przyjeżdżam. Wszystko się budzi do życia. No uważaj, bo cię gałąź przetrąci.
Co?
Tu ci daję to. Gdzie to będziesz wysypywać? Gdzie to będziesz wysypywać?
Co?
Gdzie będziesz wysypywać to?
Na razie tam na tą ziemię pod ten.
Ale te tarasy to gdzie chcesz? Tu?
Tak. Na razie bym ci podsypała pod przyczepę.
Ale co?
No tą ziemię gołą bym sypnęła tu.
No, ale po co?
Żeby nie była odkryta, bo będzie wieszało.
A, no dobra. Ja się nie znam. Idę do roboty, nara. O, idzie jak krew z nosa. Ale... Ja pierdzielę, tu jeszcze w tej budzie jakieś syfy.
No. Idziemy zobaczyć, co żonka robi. Coś maszyna zdechła chyba jej, słyszę. Jak? Makłowicz gotuje. Dziś na obiad będzie grochóweczka, boczuś, kiełbaska, boczuś wędzony, ten jest boczuś wędzony, parzony. Dobra, jeszcze tylko woda. No i groch. Kuchnia się już rozgrzewa. Chuj. Bardzo ładnie. Ale tu jak to będziemy gotować w takim hałasie?
Nie słyszę.
No i przyczepa jest już na miejscu. Nie nagrywałem, jak zjeżdża nią, bo musiałem prowadzić go. Oczywiście nie było tak różowo. Popatrzcie. <laughs> Musiał się rozpędzić. No i niestety strasznie nawisy ma duże. I tutaj trzeba będzie to wyklepać i przykręcić. No takie to mamy straty. Tutaj w miarę. O matko, teraz będzie trzeba wypoziomować, ale miejsce pod przyczepę jest super. Praktycznie stoi na kołach. Patrz, jest równiutko. Czekaj. Czekaj, wagę damy. To niewiele. Tu jest... No trochę spada. Na łapach trzeba będzie delikatnie, ale to delikatnie. No, także fachura. Słuchaj, na oko wszystko kopane. I patrz, jaka dokładność. Co by było, jakbym użył poziomicy? No. Dobra, umyć trzeba, ale zdrzyzgana. Trzeba będzie kerszerem.
Gościu był Porszakiem. Jaki to był Porsche?
Jakiś Porsche, Cayenne jakiś.
Cayenne, ale kurde, normalnie opony miał gorsze niż ja w tym Dusterze.
A to do czego?
Oj, nie wiem.
Trzeba będzie poszukać jakiejś instrukcji.
Niezłe puzzle nas czekają. Jak ktoś umie składać namiot do przyczepy, to chętnie bym poprosił o podpowiedź. No.
Dandyla zapytaj się, nie pomógł.
<laughs> No. Dobra, bierzemy się do roboty, poziomujemy ją. No i trwa urządzanie w przyczepie. Całkiem nieźle. <laughs> Tutaj nieźle przywalił tą dziurę. Trzeba będzie to ponitować. Następnym razem Kerchera przywiozę. To się ją umyję. Butle pojechaliśmy kupić, podłączyliśmy. Zaraz będziemy sprawdzać. Kawkę sobie zrobimy. Chociaż nie, już jest za późno na kawę, może herbatę. A próbowałaś tą kuchenkę? Czy...
Nie, jeszcze nie.
Tylko musiałbym ci tam gaz ten jak...
To odkręć gaz.
To czekaj, odkręcę. Czy w ogóle coś... O! Ale czy gaz idzie?
Nie czuję. Nie, nie czuję.
Gdzieś na dole może jest zawór. Poczekaj, muszę wyłączyć nagrywanie. Niedziela minęła pod znakiem pracy, ciężkiej pracy.
No to jest
I zasłużyliśmy na posiłek przy ognisku.
słaby zasięg tu jest, wiesz? To dobrze?
Opierdzielimy dwie kiełbasy.
No to dobrze. No to słuchaj, a Franek w domu? Czy gdzieś łajzeruje? No to dobrze. Szykuje coś do szkoły?
Jutro chyba będzie deszcz.
No to dobrze. Co tam dobrego sobie pogotowaliście?
O, tam będzie staw kąpielowy.
Aha, no dobrze. A ty katar masz jakiś, nie? Ja też, powiem ci szczerze. Jakiś kryzys mam. Ale dobra, może przez chwilę tak dużo klub mam
Panie, coś to słabo się pani.
i się może to podziałało.
Trzeba dołożyć, co?
Dobrze, Zuzinka. No to w takim razie do Franka jeszcze zadzwonię. Trzymaj się. Pa!
Cześć, kolejny dzień, poniedziałek. Przyjechali geodeci, zaczęli tyczyć działki, zeszli się sąsiedzi. Poznałem wszystkich sąsiadów, z którymi graniczy moja działka. <clears throat> Nasza działka. Gdzieś teraz są już tam gdzieś. O, tam są. A zaczęli. O, tam przy domu. <clears throat> Ale że to cholerne nudy, więc zabrałem się za podratowanie tej naszej przyczepy przy tym zjeździe. Oprócz tego, że to się uszkodziło tutaj, się wyrwała taka listwa. To jest gorszy problem, a mianowicie ta łapa przywalił ją. Jak przywalił tym tyłem, to ta śruba wyskoczyła z prowadzenia. Nie wiem, czy widać. W tej dziurce powinna być. Nie mogę jej za cholerę, muszę poluzować teraz tą łapę. No i pokombinować. No a tutaj będę musiał jakąś listwę na wymiar ze sklejki wodoodpornej. I coś tutaj następnym razem pokombinujemy. No. A tam jest ok wszystko. Rama jest zdrowa. Fajny ocyn, gruby. Nic jej nie bierze, ani grama rudej. No, dobra. To biorę się. Mam nadzieję, że się uda. Na razie. No. I minęło 15 minut. Siedzi na miejscu. Czyli operacja się udała. No. Także teraz można już sobie idealnie wypoziomować przyczepę. Znaczy była wypoziomowana w miarę, bo wcześniej tu grunt wybrałem pod nią, ale ucieka na tą stronę, na stronę drzwi wyjścia z przyczepy 2 centy i w tył przyczepy jakieś, no ten, po prostu ten róg leży 2 centymetry niżej. Także na tej łapie właśnie. Akurat pech, że tą łapę uszkodziło, to jest po prostu... Nie mogło uszkodzić tamtej przy dyszlu i byłoby. No ale dobra. Poziomujemy. Słuchajcie, doraźna naprawa. Jak zwykle taśma MacGyvera się sprawdza wszędzie i o każdej porze. Ja nie wiem, czy to w ogóle tak nie zostawię. Jest ładniej niż było.
No. W międzyczasie odwiedziłem betoniarnię. Bloczki 1,25 kg. Ja pierdzielę. Człowiek słaby. Kupiłem 8 sztuk. Jeszcze będzie trzeba pojechać po 6, ale to już następnym razem. Także 4 tu pod przyczepę. To się nas podmieni te drewienka. No. I 4 poszły. 4 poszły tam. Tam będzie kibelek. Za niedługo. Może już w maju. Także z przyczepy prosto się można rozpędzić. Aby kogoś przypiliło. I tu będzie te drzewka się zazielenią, to będzie tak troszkę ukryty. No, tu będzie kibelek, tylko tak. Tam będę musiał te drobniejsze drzewka wyciąć, ponieważ tu będę wchodził do kibelka. Albo nie, może wejście będzie tak, żeby nie było, że jak się otwiera, to od razu wszystko widać na wierzchu. Dobra, tak będziemy wchodzić do kibelka. A tu będzie prysznic. To jest dobry plan. Z kibla od razu do prysznica. Umyć łapki. No. A tam w linii prostej, tak jak mój palec gdzieś jest w dole studnia. Między tymi drzewami trzeba będzie węża poprowadzić. Małżonka robi troty, w sensie wióry z gałęzi. Ale się robi ładnie, kurczę. Aż się nie chce jechać dzisiaj do domu. Może na święta się uda przyjechać, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Już będzie ładnie wtedy. No i rano oczywiście był geodeta, najważniejsze. I się okazało, że kupiliśmy trochę więcej działki niż nam się wydawało. Sąsiadka jest niezadowolona. Się okazuje, że granica, cała paryja jest nasza i granica idzie po brzegu po drugiej stronie. Że można spokojnie zalać i zrobić jezioro. Chociaż nie do końca. Bo to jak to jest ciek naturalny, to na ciekach nie można, trzeba uzyskać zgodę polskich wód. Także nie, raczej tam w dole to nie. Tam zrobimy staw. Będzie fajnie słońce cały czas. Będziemy chlupać, moczyć dupki.
Zacząłem wybierać siano z obory. Takie już jest trochę nadgnite, więc spoko, nada się na grządki. Kończ to! Hałasuje i hałasuje. O! Czereśnia ptasia już powoli zaczyna kwitnąć. Po naszemu cześnia. Tam druga. Tam trzecia.
Fajra.
I mirabelki zaczynają kwitnąć.
Reszta następnym razem.
Co?
Reszta już następnym.
Tak, tak, daj ty spokój, kurde, już mnie...
Ja idę gotować.
Tak się zmęczyłem już tym filmowaniem, że już musimy jechać do domu. No ładnie to chodzi, nie?
Bardzo dobrze. Powiem ci, że nie spodziewałam się, że tak dobrze.
A przyłbica jak? Husqvarna?
Za ciepło mi.
Ale dobra jest, nie? Ta siatka nie paruje szyba.
Dobra. Ale wolę w okularach, nie, okulary mi nie parują. Wolę w okularach niż w tych korkach, bo strasznie mi uszy mokną.
No, do pilarki, nie? Ale generalnie spoko.
Spoko. Nic nie słyszę.
Czyli dobrze.
Dobra, koniec.
No. Następnym razem tu ziemię. Przysypiemy ziemią i się coś posadzi.
Dobra. Dobra. Syp tym sianem.
Dobra. A ty, no weź zagotuj wodę, to zalejemy sobie tego szybkiego.
Ja idę gotować. Dobra.
No, nara.